Jack it up.
Cześć, witajcie, jeszcze dwa Boszu w kolejnym motovlogu. Dzisiaj jeździmy sobie tym łośkiem, któremu już tam wam robiłem <clears throat> małą prezentację, małą nagrywkę. Teraz idziemy się przejechać, ale na spokojnie. O, troszkę popoprawiać, czy coś nie zgubię. <laughs> O. No i tak się właśnie takim łośkiem lata. I co? Chcę was przede wszystkim poinformować, że o ile będzie słychać, bo to mruczy, poinformować, że teraz będzie naprawdę mało filmu, filmów u mnie na kanale. Dlaczegoż to? No dlatego, że no nie mam motora. <clears throat> Teraz to taka może mała historyjka odnośnie nowego sprzętu. Już jak wiadomo, zakupiłem G B K G B Street dwieście centymetrów pojemności, silnik lifanowski. Sprzęt na razie nie jeździ. <clears throat> A dlaczego nie jeździ? No, dlatego, że przede wszystkim nie ma magneta. To jest raz. <clears throat> Nie jest to droga rzecz, ale, ale na razie nie kupuję. Zbieram po prostu kasę. No, chcę przede wszystkim zmienić przód w tym motorze. W tym motocyklu, w tym motorowerze zasadniczo, bo to jest motorower. pięćdziesiątka na... Znaczy dwusetka na pięćdziesiątkę. <clears throat> Ja chcę zmienić przede wszystkim przód, przede wszystkim tył. No i jak się uda, to jeszcze koła. To są podstawy, później klatka na jakiś na silnik i ogólnie sprzęt prawdopodobnie tak na osiemdziesiąt procent pójdzie do stuntu, czyli do jazdy na kole. Gdzie by się tu karnąć, bo tu paliwa za dużo nie ma. A nie tankowałem. Chyba żeby na C P N pojechać zatankować. Ja tam coś kuniem idzie, to, to nie będziemy kunia straszyć. Strasznie w tym moto gdzieś mi te biegi tak, one takie miękkie są. Te dźwignie <clears throat> naprawdę w tych łosiach niedopracowane są. Chociaż u mnie jakoś to fajnie te biegi chodziły. A tu gdzieś tak, kurczę, ta dźwignia już inny model jest i już to nie jest tak, jakby to człowiek chciał. No i to tak jak mówiłem, filmu dużo nie będzie. Będą się pojawiać raczej sporadycznie. Jak uda się mi pożyczyć jakiś moto czy coś ten deseń.
Albo wymyślę coś innego, jakiś pomysł. Wiecie, to czwóreczką do chwili jadę, jakby to się... A góreczka nie jest mała. Chciałem wam nagrać e, test przyspieszenia tego sprzętu, tego łosia sto dwadzieścia pięć, ale prawdopodobnie się nie uda, bo kolegi nie ma, nie pożyczę od niego telefonu z G P S-em, tak to już kiedyś robiłem. Tak więc no niestety nie nagram, a moto muszę, że tak powiem, zdać, <laughs> bo to jest moto, które przyjechało do mnie na taki w sumie serwis. No i coś tam było niby, że odcinał, ale, ale nie odcinał. Się taka odcinka jest oryginalna, co widzieliście na poprzednim filmiku. Dałem mu trochę jodu po tę góreczkę. No i co, wypadłem kurczę z tego toku mówienia takiego dawnego. <laughs> Człowiek nie jeździ, nie nagrywa. O, właśnie ziomek patrzył na mnie. A w sumie pojedziemy tutaj na góry. Zrobimy takiego V-Maxa, ale mam nadzieję, że silnik się nie przegrzeje. Nie powinien. Zrobimy takiego V-Maxa tutaj i zobaczycie, jak to tak szybko jedzie, jak to przyspiesza. Cały czas jedziemy czwórką. Ale się trochę za wielko robi to długo. <laughs> No jak widać, tak to sobie jedzie. No i tu sobie nawrócimy. O. Co nie jedzie chyba nic. No i tu jeszcze mieliście przyspieszenie tego, tegoż oto sprzętu. No i tak to sobie fajnie leci, no. No mi się mega podoba. Już taka sto dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt. Taki silniczek jest, jak wydaje mi się, jak na początek dla kogoś, jeżeli pojeździł chwilę pięćdziesiątką, to, to śmiało sobie może taką sto dwadzieścia pięć potem wsadzić, czy nawet, nawet pierwszy siedem dwójkę, a potem sto dwadzieścia pięć i kurczę, mi to słońce po oczach świeci. Szlaban by trafił. A, to strzela, kurde.
A teraz nie strzeli. Jak chciałem, żeby strzeliło, to nie strzeli. Aż się zawiesiłem w rozmowie na chwilę. I to i tak mówiłem, filmiku dużo u mnie na kanale nie będzie. Live'a jakiegoś się postaram wam zrobić, na pewno. Znaczy zrobię, w sumie zrobiłem teraz przemeblowanie trochę w pokoju. To może zrobimy live'a na pieseł. Co mały piesełek. <laughs> Teraz ja bym cię, a nie bym nie poczuł. O, następny. O, no idzie, Boszu, ja kurde, już taką mówienie. O, kufer się mi aż otworzył, jak żem przedtem pędził. Bo nie, nie zamknąłem go. Ten? Ten zamknięty, dobra. Tak, to nie ma licznika. <laughs> Jest licznik wyciągnięty, miał być zmieniany. Ale coś ten, co miał być zmieniony, nie chce chodzić. Także nie jest w ogóle licznika, nie ma założonego. I co, no... Pogoda nawet całkiem ładna, jak dzisiaj. Bardzo się cieszę właśnie, bo mam okazję wtedy dzisiaj to wam nagrać coś. Rzadko się zdarza taka ładna pogoda teraz ostatnio. Przeważnie to deszcze, jak nie deszcze, to znów deszcze i non stop leje i pada i w ogóle do dupy taka pogoda. Ale ciepło przynajmniej za to jest. No ja jadę w tej chwili, kurde, cieniutkie spodnie i na rękawiczki, kurde, łaczka i, i bluza pod spodem. Można śmiało się bujać tak na, no spokojnie, będę dalej jechać, no to pewnie bym zmarzł trochę. No ale jest dziesięć stopni, piętnaście. Ostatnio nawet w nocy, kurczę, piętnaście stopni było, to czułem się jak cieplej. Czułem, że cieplej jest niż, kurczę, jak w lacie nieraz było. <laughs> Taki kaprysik mamy tej pogody. Ale w sumie to dobrze. Oby ta zima była jak najlżejsza, bo nie uśmiecha mi się teraz, dryndolę takim rowerkiem. Sobie upedałuję każdego dnia. <laughs> To wolę, żeby było cieplutko, nie było lodu, śniegu. Żebym do znajomego czy gdziekolwiek sobie mógł na lokalu podjechać. A i tu te dołeczki, których nie lubię. Uff. A tak swoją drogą zapraszam was na kanały innych motovlogerów. Tam do, na przykład do Markowskiego was zapraszam. Na jego kanał. Tak samo was zapraszamy na kanał do Krzekorza, chociaż Krzekorz teraz nie nagrywa. Czy coś tam fajnego czasem nagra, ale, ale to rzadkość.
No i oczywiście do Adama was zapraszam na kanał. Stąd Adama to wszyscy znacie. <laughs> Do Maxa, do... no... Do mo... Wszyscy na M mają, mi się kurczę gubię. Do Markusa, właśnie, do Markusa Motovlog. Też możecie zajrzeć. On też bardzo fajne motovlogi na C B R C, sto dwadzieścia pięć nagrywa. Fajny ziomek. Bardzo wam go polecam, sam go zresztą oglądam. No, do papiera możecie zajrzeć, jak was tam dawno nie było. <laughs> A wiem, że dużo fanów Simpsonów mam. A ja miałem klamkę zamkniętą, mi tak szybko paruje. Możecie do papiera zaglądnąć. Papier Motovlog, kanał Stunt Brothers. No, fanpage wam papier, a kanał jest Stunt Brothers, bo prowadzą razem z Wilkiem. Wilkiem Stunterem, którego pewnie nie widzieliście na skuterku, nieraz u mnie na, na Prilce, na filmikach. Też ziomuś fajnie, kurde, na kole lata. O, ktoś sobie na rybki przyjechał, kurde. Jadę jutro na rybki, nie ma bata. Tak, Boszu chodzi na rybki czasem. Tak sobie posiedzieć, pomoczyć kija, niekoniecznie coś złowić, ale, ale po prostu posiedzieć. Zrelaksować się czasem. Ej, co tam, no... No w sumie do kogo was jeszcze mogę zaprosić, do, na jakie kanały? No do Luczyna, Luczyn to jest kurde ziomuś taki kręci normalnie te filmiki, normalnie no jest gość prze. Takie filmiki to ja bym chciał robić, no ale to jest naprawdę bardzo długo trzeba się przy tym osiedzieć, omontować. No i sprzęt do tego dobry mieć przede wszystkim. No na moim kompie to by zaraz się zwiesił, zanim ja bym cokolwiek zdążył, powiedzmy tam, yy, nagrać, czy zmontować. <sighs> I do kogo tam możecie jeszcze wpaść? No dużo tych motovlogerów w sumie jest. Paru wam w sumie nie polecę, bo sam nie oglądam i nie lubię, nie przepadam. Ale kogo to już nieważne. A pojedziemy sobie tutaj przez stadionik u mnie. Poboroczymy trochę na wsi. Jak ludzie słyszą, że Boszu nie śpi. <laughs> A ziomuś sobie sam w piłeczkę gra. Biedny, samotny chłopaczek. Sam samotny. Nikt go nie lubi, nikt go nie kocha. Ale tak czasem jest. Też dawno nieraz tak było, że piłkę nie było z kim zagrać.
A podjadę jeszcze do znajomka do góry. I co? Yy... A ta czwórka też nie chce skakiwać tak fajnie. Yy, tak swoją drogą pozdrawiam w ogóle wszystkich Simsonowców z fanpage'a. <laughs> Fajnie się z wami kłóciło. Wiecie, niektórzy może nie wiedzą, ale ja specjalnie dla beki, żeby się i ja pośmiać, i ogólnie z paroma osobami się trochę ponabijać, to większość tych postów była dla beki. Z początku faktycznie coś tam chciałem was może i przekonać do tych Chińczyków. Bo Chińczyki, tak jak mówię, no dla mnie Simson kontra Chińczyk wygra Chińczyk, bo ja lubię Chińczyki. Ale pojeździłem tym Simsonem i stwierdzam, że zły nie jest, ale nie jest lepszy od y, Chińczyka. Bo jednak Chińczyk nie jest zły. Nie wiem, czemu wszyscy twierdzą, że Chińczyki się psują, że są złe. No owszem, ramy nie mają bogatek, może metale są z plastiku, ale to jest taka maszyna, no to widzieliście, jak jękiem przejeździłem tyle kilometrów. Jakoś ani się mi nie psuł i to go katowałem, tukłem. Wiele osób ogólnie w okolicy jeździ Chińczykami, katują i też wszystko chodzi, a? I niektórzy też widzę i Simsonami jeżdżą, niektórzy no w sumie nikt chyba nie katuje. No ale Simsony jak widziałem, no to też w sumie sobie radzą. I sobie jeżdżą. Ciekawe, czy kumpel jest w domu, zaraz do niego zajadę. Tylko zrobię wam małe jeszcze walkę taki za dnia. Tego łosia. Wiecie, to jest taka góra, tu C Z-tą sto siedemdziesiąt pięć, czwórką nie wyjechałem, trójką miałem problem. Znaczy nie, no w sumie trójką nie miałem problemu. <laughs> A tu sobie taki łosiek bez problemu daje radę. O, jest luz. A, <laughs> nie rzuciłem luzu. A chciałem pokazać, jak to ładnie pyrka. Mhm. No i weź tu, bądź mądry i rzuć sobie luz, kurczę, widzicie, ta dźwignia, o, popatrzcie się, jak ona jest miękka strasznie. To mi się strasznie nie podoba w tym modelu. No no cóż, no, ktoś tak stworzył i tak jest. Kiedyś się może uda to zrobić. No i co, tak to wygląda ten łosiek. Kamerki, żebym nie zgubił, nie. <laughs> Mam nadzieję, że się to nagrało. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Tu nie ma dekla, o tego tutaj, bo jeszcze jest niezałożony. Tu wszystko ściągałem, tam wszystko taśmą na razie tak byle jak powijane. Wszystko będzie troszkę lepiej może zrobione. Bo to było właśnie przy tej elektryce trochę grzebałem i tak dalej. Z tyłu koła, jak mówiłem, z jamaszki. O, widzicie, tu gdzieś otwarty. Tu chyba nic nie miałem na szczęście, czekajcie, zamknę to, bo to będą śmiesznie wyglądało i tak samo sobie zamknę od razu. A, to już ściągnę rękawicy. I zamkniemy tutaj. Żeby się mi to nie majtało gdzieś po drodze, kurczę bela.
<clears throat> No i pozdrawiam też w ogóle parę osób miałem pozdrowić z fanpage'a. Tylko oczywiście jak zawsze sobie nie zapisałem, a ludzi na pamięć tak nie wszystkich znam. Niestety. A chciałem parę osób tam pozdrowić, kurczę, co się fajnie udzielają często na, u mnie na fanpage'u. Dużo piszą i... No i niektórzy tam nawet udostępnia-, udostępniają moje posty. Co możecie udostępniać moje wszystkie posty na fanpage'u. No i filmiki możecie gdzieś udostępniać. No to macie właśnie ten gaźniczek. To jest, y, sześćdziesiąt, y, dwadzieścia sześć milimetrów, nie sześćdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć milimetrów gaźnik i tak samo króciec. I dużo lepiej, powiem wam, to chodzi niż na, na dziewiętnastce gaźniku. O, i to piękna okolica. O, kumpel widzę tam jest. To zaraz tam do niego podjadę. Mam, ciekawe czy widzi. E, coś ten drzewo zbiera. Oh, nic no, będę kończyć tego motovlo-, motovloga. Pewnie długi jak diabli, diabli, albo krótki, nie wiem. A więc ci mały test. Trochę pogadałem. Na chwilę wam wystarczy, nie? <laughs> Nie no, niestety. Tak jak mówiłem, filmików nie będzie. Przez dłuższy czas, prawdopodobnie aż do wiosny. A jak się będą pojawiać takie sporadyczne, tam może coś napraw, może coś tego i... No nic wiele nie będzie. Trąbknę ryby. E, nie wiem, czy słyszy. No to jadę zaraz tam do niego. No i trzymajcie się, cześć, tym Boszu. No i do zobaczyska w kolejnych filmach, prawdopodobnie po nowym roku. Także elo, yo. <laughs> I lecimy na dół. Ha.